Autopromocja. Jeśli już ją słyszałaś, słyszałeś, to po prostu przewiń pierwszą minutę filmu. Okej, szybciutko wam opowiadam, jak wyglądają u mnie konkursy. Muszę się zmieścić w jednej minucie, więc będę się streszczał. Od soboty do środy możecie brać udział w konkursie Bon do Empiku, który jest konkursem cyklicznym, co miesiąc się powtarza i za każdym razem możecie w danym miesiącu wygrać jeden bon do Empika na kwotę 50 zł. Polega on na tym, że głosujecie w ankiecie i dodajecie komentarz i wśród tych komentarzy wybieramy ten komentarz, który wygra po prostu konkurs. Drugimi konkursami są konkursy w na żywo. Czasem pojawia się konkurs na wygranie książki. Także te dwie moje karty należy śledzić, jeżeli chcecie brać udział w różnych konkursach. No i to wszystko. Dzięki. Cześć. To była autopromocja. Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tym razem mam dla Was książkę Seryjni mordercy. Moje 20 lat pracy w FBI, napisaną przez pana Roberta Resslera, a właściwie on jest jej źródłem, a pisał ją pewnie pan Tom Shachtman. Zapraszam. Jeden z tych panów jest po prostu pisarzem, a drugi z nich jest profilerem w FBI, jednym z pierwszych, który pracował przez długie, długie 20 lat i profilował seryjnych morderców i jego profile najczęściej okazywały się skuteczne. Serial Mindhunter czy inne filmy jak Milczenie owiec, czy tam Tango z mordercą bodajże, czy wreszcie Czerwony Smok chyba wszystkie garściami czerpały z jego wiedzy. On później już uczył głównie innych agentów i profilerów FBI, a także zwykłą policję, jak szukać morderców. No i właściwie o tym jest ta książka. Oczywiście standardowo moja recenzja będzie składała się z czterech części. W pierwszej części będę opowiadał wam o tym, o czym jest ta książka. Pierwsze tam 5, 10 max procent jej, bez spoilerów. Następnie mam dla was chyba 10 cytatów. Tak jak patrzę.
Wszystkie będą dawały jakie vibe'y, jakie są w książce, na co mi tam zwróciła się moja uwaga. Następnie w trzeciej części będzie moja recenzja i moja ocena od 5 do 10, bo po prostu gorszych książek nie chcę wam recenzować. Następnie będę miał dla was opowieść o Marfish Studiu Marka Marmana i oczywiście o moich konkursach, o których już mogliście usłyszeć na początku filmu. Także jedziemy z tym. Nie wiem, kiedy ten film wyjdzie. Zacząć należy od tego, że cała książka składa się z 12 rozdziałów i zasadniczo pierwsze 5 rozdziałów to są po prostu osobne opowieści o poszczególnych seryjnych mordercach, w którym nasz autor pokazuje po prostu swój kunszt. Następny 6, 7, 8 i 9 rozdział, a także chyba 10, nie jestem pewien, są po prostu o jego metodach i są tam, przeplata się opowieści o seryjnych mordercach, ale też jest takie jakby spojrzenie z góry trochę na ten cały problem. Następnie ostatnie dwa rozdziały to już są rozdziały dotyczące, powiedzmy, jego działalności takiej około profilerskiej, takim jego tutaj podawaniu ludziom podawaniu, no, propagowaniu jego wiedzy profilerskiej. Także ostatnie dwa rozdziały już trochę nudziły, no i były bardzo outdated, bo on gdzieś tam zmarł chyba na początku 2000 albo na końcu lat 90. Więc niestety już chyba nic więcej Roberta Resslera nie usłyszymy, nie przeczytamy już jego żadnej książki. Szybko patrzę, tak, on tutaj widzę napisał cztery książki, z czego chyba tylko jedna została przetłumaczona na język polski, no i zmarł w roku 2013, okej, więc całkiem niedawno, w wieku 76 lat. Także dość młodo. No i cóż, no i oczywiście trigger warning, zasadniczo wszystkie opowieści o seryjnych mordercach są dość wstrząsające. Jest po prostu tam jakby z jednej strony nasz profiler się nie certoli i po prostu opowiada nam to tak, jak to wyglądało, jak wyglądały miejsca zbrodni, jak wyglądało zatrzymanie często mordercy, czy też po prostu jak ci mordercy działali i ile osób zabili. Z drugiej strony nie ma tego, co czasami się zdarza, zwłaszcza wśród osób zajmujących się true crime, czy jakichś tam innych podcasterów i tak dalej. Nie ma u niego takiej fascynacji tymi postaciami. On raczej uważa je za dość prostackie. Uważa tak również, tak również sądzi o Teddym Bundym. Za postacie dość prostackie, takie po prostu bestie w ludzkiej skórze. Widać, że z wiekiem po prostu miał coraz gorsze mniemanie o tych postaciach i wyglądało, jakby sam chciałby, żeby oni wszyscy tam poumierali na krześle elektrycznym po prostu. Także to też jest fajne właśnie, że nie ma żadnego gloryfikowania. No i myślę, że mogę przejść do tych rozdziałów. Warto wspomnieć tylko, że była właśnie też scena bodajże z takim wielkim seryjnym mordercą Kesslerem, która chyba została odtworzona w Mindhunterze, czyli że właśnie ten profiler został sam na sam z tym seryjnym mordercą w więzieniu i nie działał, w sensie nikt nie przychodził, jak klikał, że chce wyjść, i była to pełna napięcia scena, którą on tutaj wspaniale odwzorowuje, bo to on po prostu tam był wtedy w tym więzieniu. No i co my tu mamy? Pierwsza opowieść o wampirze z Sacramento bodajże. Wszystkie te dziwaczne zachowania miały swoje uzasadnienie, przynajmniej w umyśle Chase'a. Był on przekonany, że ktoś mu podaje truciznę sprawiającą, że jego własna krew zamienia się w proch. Potrzebował zatem cudzej, by uzupełnić braki i w ten sposób zapobiec swojej śmierci. Także tu mieliśmy takiego gościa, który robił naprawdę straszne, straszne rzeczy. No i co my tam dalej jeszcze mamy? Stres związany z pracą jako profilera odbijał się niemal na każdym pracowniku naszej jednostki. Jedna z profilerek zrezygnowała po kilku latach, bo praca wywołała u niej koszmary. Nie umiała racjonalnie podejść do spraw, w których ktoś włamał się do domu i gwałcił kobietę, a także ona także przeniosła się na inne stanowisko w FBI. U kilkorga z naszych ludzi rozwinęły się krwawiące wrzody, a trzech z nich doświadczyło tak silnych ataków paniki, że na początku byli przekonani, że to zawał. Czworgu z nas, w tym mnie, zdarzały się okresy szybkiej i niewyjaśnionej utraty wagi od 10 do 20 kilo w ciągu roku. Także widać było, że ta praca wysysa z nich życie. No i dalej, z tego samego rozdziału wywiad z mordercą, trzeci rozdział. Często zdarzało się, że To jest chyba opowieść o Tedzie Bundym, że wracał do szczątków ostatniej ofiary i napastował seksualnie odcięte części ciała, na przykład ejakulując w ustach oddzielonej od ciała głowy. Facet ten był zwierzęciem i dziwiło mnie, że media najwyraźniej nie były w stanie tego zrozumieć. Także nie wiedziałem, że Bundy był takim zwierzęciem, bo go faktycznie tam trochę te różne filmy i seriale tak przedstawiały jako takiego ładnego pana niedoszłego prawnika. Natomiast kolejny wywiad, jaki on miał z Berkowiczem, bo de facto tutaj wystarczy, że wymienicie jakiegoś seryjnego mordercę z XX wieku i możecie być pewni, że właśnie będzie o nim w tej książce, bo nasz autor właściwie z każdym rozmawiał. Berkowicz zatrzymał mnie podczas przesłuchania, oświadczając, że psychiatrzy uznali, że dokonywał morderstw właśnie z tego powodu, a skoro im taki powód wystarczy, powinien też wystarczyć FBI, bo on uważał, że jego wyjaśnienia są nonsensowne. Ta historia mnie nie interesuje, Davidzie, odparłem. Chcemy poznać rzeczywiste podłoże tych zbrodni, ale jeśli nie chcesz o tym rozmawiać, to nic tu po nas. Berkowicz westchnął, uspokoił się i zaczął mówić do rzeczy. Syn Sama i zapewnienia o gadającym psie miały zasugerować władzom, że jest obłąkany. Innym słowy, był to wymysł mający na celu uniknięcie normalnego postępowania. Był wystarczająco poczytalny, żeby wiedzieć, co robi. Także to też nie wiedziałem zupełnie, bo słyszałem o Berkowiczu i chyba nawet jakiś oglądałem dokument, a nigdzie o tym nie wspomniano, że on de facto oszukiwał. No już rozdział 7. O, tutaj mamy o młodocianych przestępcach, bo często morderstwa po prostu robi jakaś grupa, doprowadzona na przesłuchanie. Najmłodszy z czterech podejrzanych miał 14 lat. W czasie konfrontacji z policją przyznał się do zbrodni, podobnie jak dwóch jego kolegów w wieku 16 i 17 lat, którzy za sobą mieli niemal 30 aresztowań, wyroków i odsiadek w zakładzie poprawczym za wcześniejsze przestępstwa. Także ten rozdział, jak dotrzecie do niego, do siódmego, będziecie dość wstrząśnięci. No i co my tu mamy dalej? Mamy złapanego jakiegoś tam właśnie mordercę, który był programistą czy tam informatykiem. W dniu wyznaczonym na czerwiec przesłuchanie, w dniu wyznaczonego na czerwiec przesłuchania sala sądowa pękała w szwach. Crutchley, szczupły blondyn o wyglądzie erudyty, postanowił sam zeznawać we własnej obronie. I tu was zostawię z tym, czy poszło mu tak jak Jokerowi, czy nie.
Co tam jeszcze dalej? Podkreśliłem, to też było to interesujące, że jeden z jego kolegów nazywał się Dan i był przed wstąpieniem do FBI księdzem i policjantem. I stworzyli profil. No i oczywiście ten ich profil był znowu skuteczny. Następnie mamy Polaka, Kozenczaka, który był przykładnym, uczciwym obywatelem, budowlańcem zajmującym się także wystrojem wnętrz i pracami konserwacyjnymi, zaangażowanym w lokalną politykę. Przewodził nawet polonijnej paradzie z okazji uchwalenia Konstytucji 3 maja, w której brała udział Rosalynn Carter i zrobił sobie zdjęcia z pierwszą damą. Przebierał się również za klauna, by zabawiać dzieci podczas imprez charytatywnych. Więc mamy taki polski akcencik. No i co my tam mamy dalej? Bardzo niezłym fragmentem było to, miało się okazać, że w Santa Cruz mniej więcej w tym samym czasie na tym samym terenie działało trzech wielokrotnych morderców. John Frazier, Herbert Mullin i Edmund Kemper. Choć Fraziera i Mullina ujęto, morderstwa nie ustawały. I wtedy w końcu złapali też Kempera, ponad dwumetrowego chłopa. Więc bardzo ciekawe, też nigdy nie słyszałem o tym, żeby było trzech morderców równocześnie. No i na koniec bardzo przykra statystyka. Według raportu z tej samej pracy w Santa Cruz 24 badanych autostopowiczek zostało gwałconych podczas jazdy, kolejne 18% zaatakowano, 27% zaś zetknęło się z próbą gwałtu lub innego lubieżnego zachowania. Jedynie około 1/3 kobiet ukończyła podróż bez żadnych incydentów. Także bycie autostopowiczką samemu brzmi dość ryzykownie. No i to wszystkie cytaty, jakie dla Was mam. No a jeśli chodzi o moją opinię o tej książce, no to na pewno była ona czymś oczywiście odświeżającym w tym sensie, że właśnie nasz autor miał dość pogardliwy stosunek do tych swoich tych podejrzanych, których tam wsadzał do więzienia. Właściwie jego koledzy wsadzali, więc to było spoko. Fajne było też, że mimo że na początku ma się takie przebitki, jakby się wiedziało, o czym on będzie opowiadał zaraz, bo po prostu się gdzieś słyszało te opowieści o różnych seryjnych, no to jednak książka ma sporą świeżość i jest tam dużo fajnych nowych informacji, zwłaszcza im dalej w las, gdzieś tak od trzeciego, czwartego rozdziału pojawiają się coraz bardziej ciekawe i interesujące fragmenty.
No oczywiście z drugiej strony zarówno te fragmenty o tym, jak on właśnie tam szerzy tą wiedzę profilerską wśród jakichś tam ludzi, jak zbiera jakieś fundusze i tak dalej, i tak dalej, wydawały się trochę niepotrzebne. Również niektóre fragmenty gdzieś tam o tych pierwszych seryjnych zabójcach, pierwszy tam 20-30% książki, no to miało się wrażenie, że to jest powtórka z tego, o czym już słyszeliśmy. Jednak myślę, że pozostałe tak około 60% książki było dla mnie czymś nowym, świeżym, interesującym. Także wydaje mi się, że warto mimo wszystko po to sięgnąć. No więc z mojej strony taka solidne 8 na 10. Raczej polecam. Zachęcam Was do sięgnięcia po tą książkę. Ale już nie będę przedłużał, bo widzę, że recenzja mi się niepotrzebnie wydłuża. Także ode mnie 8 na 10. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia. Cześć! I to wszystko, moi drodzy. Zachęcam Was oczywiście do lajkowania, subskrybowania, udostępniania i komentowania tego filmu. Jeśli jeszcze poczekacie, dowiecie się, o co chodzi z moją współpracą z Marfish Studiem Marka Malmana. A jeśli nie chcecie czekać, to wiedzcie, że od soboty do środy możecie głosować, jaka książka ma się ukazać jako następna. I jeżeli będziecie również komentować, to będzie to sygnał dla mnie, że chcecie wziąć udział w konkursie na bon do Empiku na kwotę 50 zł, który rozstrzygamy w pierwszą niedzielę każdego miesiąca. Także zapraszam Was gorąco. Cześć! Cześć, witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfish, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfisz. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfisz, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj, sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.